Dawno nie robiłem żadnych porządków w swoich ubraniach. W sumie nie przypominam sobie że kiedykolwiek momentu w życiu. Po prostu moja selekcja ubrań, jakie miałem, polegała na tym, że, że wyprowadzałem się skądś, więc nie chciało mi się części rzeczy zabierać, więc te rzeczy zostawały, a, a, a z częścią jechałem dalej. Rzecz w tym, że teraz osiadłem na trochę dłużej, mieszkamy tu już z myszą od jakiegoś czasu, więc trzeba było coś zrobić z tymi ubraniami. Trafiłem na dużo ubranek, które możecie kojarzyć. Tę bluzę. Ona jest już kompletnie wyblakła. Ale to jest ta bluza, w której kręcone były pierwsze odcinki Ogarnij się. Dostałem tę bluzę od myszy. Cicho. Jest bardzo dużo wspomnień, chociaż ona faktycznie nie nadaje się już specjalnie do chodzenia, to jakoś nie mam siły jej wyrzucić. W ogóle od bardzo dawna w ogóle nie wiedziałem, myślałem, że wyrzuciłem ten sweterek. To jest sweterek, w którym powstała inna część pierwszego sezonu Ogarnij się. To jest inny ciuch, którego możecie kojarzyć, ale nie jest taki ikoniczny jak ta niebieska bluza. W ogóle zacząłem teraz, mam inną niebieską bluzę, tą, którą widzieliście później, to prawdopodobnie była ta druga. No i rzecz jasna jest cały czas to paskudztwo. E, sweter z serii trzydzieści dziewięć stopni, który trzymam tylko i wyłącznie jako kostium. E, podczas tego zbierania okazało się, że jednak mam skarpety. Byłem przekonany zawsze, że nie mam skarpet, więc kupowałem coraz więcej skarpet, a potem okazało się, że one cały czas były w szufladzie, tylko wystarczyło je dopasować do pary. Myślałem, no ja te mam jedną, te mam jedną, te mam jedną. Więc wywaliłem w końcu te wszystkie skarpety i powstała taka piramida. I ta piramida, którą widzicie na zdjęciu, to jest, to są wyłącznie skarpety, o których nie miałem pojęcia. Po tym, jak te wszystkie ubrania e, posegregowałem e, i miałem już swoją górkę rzeczy, które nie są mi potrzebne, zastanowiłem się, co z tym zrobić. Myślałem, kurczę, może oddam e, do tych, do tych kontenerów, co oddają na biedne dzieci. Ale potem wygooglałem to i okazuje się, że te kontenery nie oddają na biedne dzieci, tylko to są miejsca, w których przyjeżdża ciężarówka i wywozi to do takiej wielkiej hali, w której oni to segregują i oddają albo do szmateksów, albo na śmietnik. Tak mi internet powiedział w każdym razie i w sumie tyle źródeł, że chyba, chyba mogę temu bardziej zaufać niż, niż ślepo wierzyć, że to idzie na jakieś czerwone krzyże faktycznie. Nie wiem, tak trudno pozbyć się ubrań, przecież nie, nie wyrzucę na śmietnik, to są ubrania, które można nosić. Ktoś prawdopodobnie potrzebuje tych ubrań, tylko nie mam metody, żeby to, nie wiem, wygodnie dostarczyć. Co z tym zrobić? Mało tego, od długiego czasu mam problem z tym, że posiadam w tej chwili jakieś osiemdziesiąt koszulek, wszystkie damskie yy, i dość takiego przeciętnego materiału. Głupio mi to sprzedawać, w ogóle sprzedawałbym to za dziesięć złotych, więc tak naprawdę więcej by było robocizny z wysyłaniem tego, niż to jest warte. Więc leżą mi te koszulki i nie mam co z nimi zrobić. Pomyślałem, kurde, oddam to wszystkie, po prostu wszystkie te nówki koszulki damskie oddam na biedne dzieci. Będzie chodził z koszulką, na moim talerzu jest miejsce tylko na mięso i narkotyki.
Pamiętajcie, żeby lajknąć, skomentować i tak dalej, powiedzieć jakieś miłe słowa. Dzisiaj pojawi się nowy komiks, więc z tej okazji jutro pojawi się także moje czytanie tego komiksu we vlogu, więc zapraszam was serdecznie. Do zobaczenia jutro.